Nie kręci się na ciszy.
Właśnie się nakręciło. Ja się nie odzywam, tylko kręcę, bo mnie w filmie nie ma, także ja tylko celuję i włączam.
Jest, Hubert jest tu za kamerą, ja go widzę, a on mówi, że go nie ma. Ja bym tam jednego funta bym zmienił. Pytam w tłumie, kto na F-dur bym zmienił.
Się z aranżem będzie się zgadzało. Ty o wokalu mówisz?
Potrafisz poczuć to, potrafisz poczuć to. Paweł, dwa głosy zostawiamy do momentu tego. Potrafisz, potrafisz. I wtedy wchodzi trzeci głos, jak już sekcja.
Potrafisz poczuć to, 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 potrafisz poczuć to. Usłyszeć bardzo chcę twój głos i poczuć słodki dźwięków ton. Pytam znów, jak to przerwie moją ciszę. Coś do mnie krzyczysz, lecz nie słyszę, nie słyszę.